Tak dużo filmów o Nowej Hucie powstało, że to byłoby aż niemożliwe, żeby nie zrobić osobnego festiwalu właśnie dla nowohuckich filmów.
Nowa Huta, najpotężniejsza budowa socjalizmu w Polsce, otrzymała w tych dniach imię Lenina.
Myśmy nawet nie, nie zdawali sobie sprawy, że to będzie wartość. W, wówczas była już wartość, ale nie, nie, może nie ceniona. Mianowicie, jak ludzie wspominają pewną obowiązkowość, su, sumienność i solidność pracy.
Na festiwalu były pokazywane filmy stareńkie od czterdziestego dziewiątego roku do osiemdziesiątego ósmego i one nie były oceniane.
One były poza konkursem.
Natomiast filmy zrealizowane od osiemdziesiątego dziewiątego do tego roku, czyli dwadzieścia lat.
Iljušečka je mrtvý. Bůh není. Bůh není pravý já. Přestaňte, kapitáne.
Cieszyłem się, że będziemy kręcić w Nowej Hucie i pytałem różnych ludzi o to, jaki jest ich stosunek do Nowej Hucie. Nowej Huci? Hucie? Huty. Do Nowej Huty i, i różni ludzie mi opowiadali różne opowieści o tym, jak ich rodzice na przykład pracowali w Nowej Hucie i tak dalej. I właśnie z tego był ten pomysł, że to jest to, jest to miasto bez Boga.
Tutaj, panie Stanisławie, jak, jak pan pamięta, to, to ja tu spałem.
Tutaj?
Tu.
Aha, no. Może raz, bo ja tam nie zwracałem do końca uwagi.
No nie, wtedy to pan, państwo mnie przygarnęli, bo właśnie tak było nagazowane i takie walki były, że musiałem spać. Jedyne, co pamiętam, że robiłem z balkonu tutaj zza węgła. Jak stamtąd szło wszystko od huty, to tylko się odważyłem tutaj wyjść, gdzie byłem przez ścianę zasłaniany, bo tak to było niebezpiecznie, bo tutaj oni mieli tajniaków od do diabła.
A, nie, nie. No przecież mieli podgląd. My się obawiali, i to my się dobrze obawiali, żeby tu nie namierzyli nas.
Tu jest bardzo wiele filmów takich, które się całkowicie opierają na historii. To jest kwintesencja wszystkiego Nowa Huta. Historia Polski. Dwie rewolucje, które się tutaj zdarzyły. Jedna walka o krzyż, druga Solidarność. Że, że właściwie w tym wszystkim zrealizowało się wszystko to, do czego dążył naród polski, co osiągnął i, i co może jakoś tam konsumować.
Na zdrowie.
Oh, I can't reach. Oh, yeah! Oh, this is bad news.
Good. Na zdrowie.
And for you?
Okay, I can drive, I can just do, I'm, I'm driving a scooter. Oh, okay, nobody's Checking, Nobody's checking the scooters.
You're driving? Oh.
Na zdrowie.
Na zdrowie.
No, to od razu widać, że mężczyzna wie, jak odpowiadać. A widzę, że pani to tak potrafi egzekwować, zdaje się, i też będzie tak. Tak jest? Przed żoną, co?
Myślę, że się dobraliśmy dobrze, tak. Znaczy nie myślę, wiem.
Proszę Państwa, tak wygląda ta nagroda właśnie. Jest piękna i symbolizuje wszystko, co w Nowej Hucie najlepsze. Bruk, kobietę, anioła i taśmę filmową.
I film, tak.
Niestety nie ma już miejsc na warsztaty festiwalowe. Ale zapraszam na milongi, na pokazy, na koncerty.
Ladies, collect feet when the second pivot is coming.
Yes. Come on.
And then reach out for the step and you can let it swing out a little bit. And let it make a circle. Let the leg make a circle.
If you try to do this test, it's okay, you can do it. But
Yeah.